Projekt Kampania możesz wspierać długofalowo za pośrednictwem serwisu Patronite lub jednorazowo poprzez stronę BuyCoffee. Wielkie dzięki za pomoc w rozwoju kanału. Serwus drodzy widzowie! Zgodnie z waszymi prośbami nagrywam osobne materiały na temat zachodnich czołgów i bojowych wozów piechoty, które już niedługo trafią na wyposażenie sił zbrojnych Ukrainy. Zaczynamy od odcinka o czołgach. Jak w ogóle doszło do tych dostaw? Oto krótki wstęp, poniekąd historyczny. Zapraszam. Temat dostaw zachodnich czołgów można ugryźć z wielu różnych stron. Technikaliów, szkolenia czy logistyki. Najlepiej jednak zacząć od początku i zrobić krótkie podsumowanie, jak doszło do ostatecznych decyzji dotyczących ich przekazania. Gdy 24 lutego 2022 roku rozpoczęła się pełnoskalowa inwazja Rosji na Ukrainę, z zachodu popłynął szeroki strumień pomocy, w tym uzbrojenia. Z krajów byłego bloku wschodniego popłynął także ciężki sprzęt opracowany w Związku Radzieckim, artyleria samobieżna, bojowe wozy piechoty czy właśnie czołgi. Z tych ostatnich były to głównie różne warianty T-72. Z biegiem czasu pojawił się pierwszy ciężki sprzęt zachodni w postaci haubic samobieżnych. Francuskie Cezary, amerykańskie M109, niemieckie Panzerhaubice 2000 czy wreszcie polskie Kraby wzmocniły ukraińską artylerię. Dostawy zachodnich czołgów wydawały się jednak niemożliwe. Pierwsze wzmianki o dostawach zachodnich czołgów pochodzą z czerwca i lipca 2022 roku. Wtedy to rząd Hiszpanii ogłosił, iż zamierza przekazać naszemu wschodniemu sąsiadowi Leopardy 2. Początkowo mówiło się o 40 egzemplarzach, a następnie ich liczba została zredukowana do 10. W sierpniu okazało się natomiast, że maszyny są w tak złym stanie, że ostatecznie nie dojdzie do ich przekazania. Niektóre media spekulowały jednak, że prawdziwy powód był inny. Miała to być interwencja Niemiec. W ostatnich tygodniach temat dostawy zachodnich czołgów dla sił zbrojnych Ukrainy powrócił. Duże znaczenie odegrał tutaj nasz kraj, wywierający na Niemców naciski w sprawie przekazania Leopardów. Pojawiły się nawet głosy, że wozy te zostaną przekazane niezależnie od tego, czy zgoda naszego zachodniego sąsiada zostanie uzyskana czy nie. Przez pewien czas Niemcy zgodę na wysłanie Leopardów uzależniali od dostaw innych zachodnich czołgów. Ostatecznie pierwszym oficjalnie potwierdzonym zachodnim czołgiem został brytyjski Challenger 2, których dostarczonych ma zostać 14 sztuk. Wkrótce potem nastąpił przełom i również Niemcy wyraziły zgodę na dostawy Leopardów. W przypadku tego wozu lista użytkowników jest naprawdę długa. Powstać ma koalicja państw, która zapewni dostawy.
Mówi się o dostawach oscylujących od 80 do 150 wozów Leopard 2 różnych wersji. Warto dodać, że niemiecki przemysł ma mieć zmagazynowane także co najmniej 88 czołgów Leopard 1. 25 stycznia bieżącego roku prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden potwierdził także dostarczenie Ukrainie 31 Abramsów. Dlaczego Niemcy tak niechętnie podchodzili do spraw przekazania czołgów? Niezdecydowana polityka może nie być tutaj jedynym powodem. Spekuluje się, że w grę mogą wchodzić także interesy niemieckiego przemysłu zbrojeniowego. Miano się bowiem obawiać, że jeżeli europejskie kraje będą przekazywać Ukrainie swoje Leopardy, Amerykanie jako rekompensatę w ich miejsce zaproponują swoje Abramsy. W ten sposób niemiecki przemysł straciłby cennych klientów. Na koniec tego segmentu chciałbym odnotować jeszcze dwie rzeczy. Minister spraw zagranicznych Ukrainy, pan Dmytro Kuleba, podziękował Polsce, że jako pierwsza ogłosiła dostawy tych maszyn, co bezpośrednio przełożyło się do powołania koalicji państw, które przekażą swoje Leopardy. Za ich dostarczenie podziękował także w osobnym wpisie w języku polskim prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski. Do Ukrainy trafić ma 60 polskich czołgów, 14 Leopardów, 30 twardych i zapewne 16 T-72. Przejdźmy do krótkiego opisu każdego z wymienionych czołgów, co je charakteryzuje i jak wypadają w porównaniu z maszynami zaprojektowanymi w Związku Radzieckim. Jak już wspomniałem, to Wielka Brytania jako pierwsza zdecydowała się wysłać swoje czołgi. Chodzi o 14 egzemplarzy wozów Challenger 2. Jest to maszyna, która nieco wyróżnia się na tle pozostałych zachodnich czołgów podstawowych. Z jednej strony mamy tu nowoczesny system kierowania ogniem, a z drugiej wóz ten wciąż używa armaty z lufą bruzdowaną, do której trzyczęściowa amunicja jest niekompatybilna z pozostałymi armatami NATO. Inaczej rozwiązano także składowanie amunicji. Brytyjski czołg posiada bardzo dobre opancerzenie, ale zarazem jego słabym punktem jest dużych rozmiarów osłabiona strefa na froncie kadłuba. Starano się temu zaradzić, stosując dodatkowe moduły pancerza, ale wiąże się to ze wzrostem masy. W niektórych wariantach nawet do 74 ton. W połączeniu z mocą silnika wynoszącą 1200 koni mechanicznych sprawia to, że Challenger 2 odstaje nieco mobilnością. Są to jednak czołgi sprawdzone w boju. Brały udział w działaniach w Kosowie oraz Bośni i Hercegowinie podczas rozpadu Jugosławii. Obok czołgów Abrams brały także udział podczas II wojny w Zatoce Perskiej, a także w późniejszej okupacji pokonanego Iraku. Dodam także, że oddział tych wozów znajduje się w Estonii w ramach wysuniętej obecności sił NATO. W ostatnich miesiącach zrobiło się o nich głośno także w naszych polskich mediach.
Maszyny te wraz z obsługującymi je załogami zostały skierowane jako zastępstwo za przekazane przez nas Ukrainie czołgi T-72. W chwili tworzenia tego materiału przekazanie maszyn Leopard 2 potwierdziły ostatecznie Polska, Finlandia, Norwegia, Hiszpania, Portugalia oraz Niemcy, ale lista krajów, które również planują dostawy, jest dużo dłuższa. Z naszego kraju będą to wozy 2A4, a z Niemiec 2A6. Zapewne to najstarszy oraz najnowszy wariant, jakie zostaną przekazane naszemu wschodniemu sąsiadowi. Warto więc zatrzymać się na moment, by porozmawiać troszeczkę o aspektach technicznych. Kilkukrotnie spotkałem się z komentarzami, iż Leopard 2A4 to czołg przestarzały, reprezentujący standard z lat 80. Cóż, jakikolwiek czołg jest lepszy niż brak czołgu. Przede wszystkim jednak chciałbym zwrócić uwagę, że pomimo 40 lat na karku, pod pewnymi względami Leopard 2A4 wciąż góruje nad radzieckimi czołgami. Po pierwsze pod względem mobilności. Tutaj całkowicie je deklasuje, nie bardzo jest właściwie o czym rozmawiać. Jeżeli chodzi o świadomość sytuacyjną i siłę ognia, to należy rozróżnić dwie rzeczy. Z jednej strony brak jest możliwości używania nowoczesnej amunicji. Działonowy ma do dyspozycji kamerę termowizyjną pierwszej generacji, a dowódca nie posiada własnej w ogóle. Z drugiej strony natomiast wysoka ergonomia, świadomość sytuacyjna oraz wysoka celność strzelania w ruchu deklasuje rosyjskie czołgi. Warto wspomnieć także o możliwości działania w trybie Hunter-Killer w dobrych warunkach oświetleniowych, której nie mają podstawowe rosyjskie czołgi T-72B3. Jeżeli chodzi o Leoparda 2A6, to mamy tutaj do czynienia z wieloma zmianami. Nowa dłuższa lufa, możliwość korzystania z nowoczesnej amunicji, kamera termowizyjna drugiej generacji dla dowódcy, czy przeprojektowana wieża z ulepszoną ochroną to tylko część z nich. Nie jest jednak pewne, jakie dokładnie wozy 2A6 otrzymają Ukraińcy. Być może będą to 2A6M dysponujące pakietem przeciwminowym. Zawiera on płytę wzmacniającą dno kadłuba, nowe siedzisko kierowcy oraz zmiany w kadłubowym magazynie amunicji. W ramach drobnych modyfikacji część wozów 2A6 otrzymała kamery termowizyjne trzeciej generacji Attica zainstalowane w panoramicznych przyrządach obserwacyjnych dowódcy. Kolejne podwarianty otrzymywały moduł optoelektroniczny kierowcy Spectus czy nawet dodatkową osłonę kadłuba. Co do czołgów M1 Abrams nie określono, jaka dokładnie wersja miałaby trafić na Ukrainę. Spodziewałem się wersji M1A1SA lub M1A1 FEP, Ale według pojawiających się informacji czołgi te nie mają pochodzić z magazynów. Sam jestem ciekaw, jak traktować tą informację. Pewna jest natomiast ich ilość. Będzie to 31 wozów, czyli odpowiednik ukraińskiego batalionu czołgów. Zaletą M1 będzie niewątpliwie ich odporność i silne uzbrojenie, szczególnie pomocnicze. Bardzo dużo emocji budzi jednak kwestia paliwa. Konkretnie chodzi o jego rodzaj oraz to, jak duże jest ich zapotrzebowanie. Początkowo dla M1 podstawowym paliwem był olej napędowy. Przejście na naftę lotniczą nastąpiło dopiero wraz z końcem zimnej wojny. Teoretycznie turbina gazowa Abramsa powinna bez problemu pracować na wielu różnych rodzajach paliwa. Udało mi się jednak dotrzeć do informacji, z których wynika, że w praktyce wcale nie wygląda to tak prosto. Owszem, zasilanie innymi paliwami jest możliwe, ale negatywnie wpływa na żywotność oraz wymaga ingerencji z zewnątrz. Z drugiej strony australijskie M1 jako podstawowego paliwa mają używać właśnie oleju napędowego. Pozostaje jeszcze kwestia spalania. Największa różnica w tej kwestii pomiędzy silnikiem diesla a turbowałowym ma występować na biegu jałowym. Na przestrzeni lat napędzająca Abramsa turbina AGT 1500 poddana została modernizacji, która zwiększyła jej żywotność oraz pomniejszyła konsumpcję paliwa. Należy także dodać, że w przypadku M1 użycie dodatkowej jednostki prądotwórczej niesie ze sobą pewne ograniczenia. Uruchomienie turbiny trwa stosunkowo długo, około 30-35 sekund. Jej gaszenie około 2 minut. Oznacza to, że z dodatkowej jednostki prądotwórczej trzeba korzystać z rozwagą, by dobrze zaplanować start i gaszenie silnika. Sam jestem ciekaw, jak w praktyce przełoży się to na realne zużycie paliwa i jakie wnioski z zastosowania M1 dotrą do nas z Ukrainy. No dobrze, powiedziałem wam, że pierwszym potwierdzonym zachodnim czołgiem, jaki ma trafić na Ukrainę, był Challenger 2. Wniosek z tego jest prosty. Nie wierzcie youtuberom, bowiem jeżeli uznamy francuskiego AMX-10RC za czołg na kołach, to jemu należy się palma pierwszeństwa. Przyjrzyjmy się tej konstrukcji. Dziś maszyny te nazwalibyśmy raczej wozami wsparcia ogniowego. Postanowiłem wspomnieć o nich chociaż w kilku słowach w tym materiale. Lepiej pasują one mimo wszystko tutaj niż do odcinka o bojowych wozach piechoty. AMX-10RC to zresztą bardzo ciekawa konstrukcja. Produkowana była w latach 1979-1994, a ogółem powstać miało nieco ponad 450 sztuk. Oprócz Francji jej użytkownikami są Maroko i Katar. Jest to wóz o trakcji kołowej, ale z armatą kalibru aż 105 mm.
Nosi ona oznaczenie F2 i została opracowana specjalnie dla tego wozu. Główne uzbrojenie nie jest stabilizowane i może korzystać z amunicji odłamkowo-burzącej, kumulacyjnej oraz dymnej. Ciekawą cechą jest także hydropneumatyczne zawieszenie ze zmiennym prześwitem. Jaka ich ilość dokładnie trafi na Ukrainę, tego jeszcze nie wiadomo. Przyszedł czas, aby poruszyć najważniejsze kwestie. Nawet najlepszy sprzęt jest bezużyteczny, jeżeli jest niewłaściwie obsługiwany. Równie krytyczne znaczenie ma oczywiście logistyka. Na ile więc zachodnie konstrukcje są w stanie wzmocnić siły Ukrainy? Zacznijmy od szkolenia. Powiedziałem już, że nawet najlepszy sprzęt jest bezużyteczny, jeżeli jest obsługiwany przez niewyszkoloną załogę. Naszych sąsiadów czeka przesiadka z wozów konstrukcji sowieckiej na zachodnie czołgi podstawowe. Takiej zmiany doświadczyli kiedyś i doświadczają wciąż także i nasi pancerniacy. Chodzi oczywiście o przesiadkę z wozów T-72 PT-91 na Leopardy. Należy tu zaznaczyć, że za tymi różnicami w budowie idzie także zupełnie inna filozofia użycia tych maszyn. Mógłbym jeszcze krążyć wokół tematu szkolenia, na szczęście nie muszę. Ostatnio miałem przyjemność zrobić dwa materiały na ten temat. Pierwszy to rozmowa z instruktorem z ośrodka szkolenia Leopard, który na co dzień zajmuje się szkoleniem pancerniaków. Drugi to właśnie relacja z ośrodka szkolenia Leopard, gdzie możecie zobaczyć, jak ono w dzisiejszych czasach wygląda. Myślę, że są to materiały unikatowe i ciężko o lepsze zaprezentowanie tematu. Kończąc ten wątek, dodam dwie rzeczy na ich podstawie. Szkolenie na OSL trwa 2,5 miesiąca, a następnie żołnierz doskonali swoje umiejętności w jednostce macierzystej. Ile trwać będzie szkolenie żołnierzy z Ukrainy? Tego nie wiem. Pan instruktor w rozmowie wspomniał, że czasem trudniej było przeszkolić na Leoparda czołgistę, który służył wcześniej na czołgach postsowieckich, niż świeżego żołnierza. Na pewno na plus ukraińskich pancerniaków działa fakt, że są to żołnierze doświadczeni bojowo. Z drugiej strony zalety czołgów zachodnich są zdecydowanie inne, co przekłada się na metodę ich użycia. Bardzo intrygującym zagadnieniem pozostaje kwestia logistyki. Z jednej strony najnowsze dostawy oznaczają wiele nowych typów czołgów. Z drugiej to także strumień części zamiennych i amunicji z zachodu, ponieważ wozy te wciąż pozostają w aktywnej służbie. Oczywiście niezbędne będzie także odpowiednie wyszkolenie służb logistycznych. Spodziewam się, że zachodnie maszyny zostaną rozdzielone pomiędzy różne jednostki, aby ułatwić sobie zarządzanie. Pozostaje jeszcze jedna kwestia. Z jednej strony nasi wschodni sąsiedzi wreszcie otrzymują zachodnie maszyny.
Z drugiej, wielu ekspertów wskazuje, że jest to związane z pogarszającym się stanem wojsk pancernych i zmechanizowanych sił zbrojnych Ukrainy. Inicjatywa naszego kraju sprawiła, że czołgi niemieckiej konstrukcji wreszcie wejdą do walki. Oznacza to jednak oddanie przez nasz kraj swoich najlepszych czołgów, do których jako jedynych mamy nowoczesną amunicję. Zdecydowanie wolałbym, aby swoje czołgi oddały kraje takie jak Austria czy Szwajcaria. Obawiam się jednak, że to nierealne, a jednocześnie rozumiem, że aby zbudować koalicję, trzeba samemu dać przykład i się zaangażować. Cóż, mam nadzieję, iż przekazanie 14 czołgów Leopard 2 bardziej wzmocni Ukrainę niż Polskę osłabi. W tym odcinku to już wszystko. Wielkie dzięki za obejrzenie do końca. Pamiętajcie o sprawdzeniu dwóch filmów, o których wspominałem w materiale. Linki do nich znajdziecie w opisie oraz w przypiętym komentarzu. Do usłyszenia. Hej!